Witam Was bardzo serdecznie, jestem x Raggon. To jest moja praca na konkurs Aspyra. Aspyr kazał nam wybudować coś ładnego w Minecraft, więc ja postanowiłem zbudować swój własny zamek i przedstawić go tutaj właśnie na filmiku. Więc tak, zacznijmy może od murów. Tutaj jest tylko na tym jedynym murze napisane, jest napisany mój nick. Wieże, wszystkie są takie same. Dobrze, teraz jak widać, tutaj już nic nie jest napisane. Nie wiem, czy jest sens w ogóle latać w kółko, bo trochę by ten materiał zajął, ale wszystkie wieże są takie same, takiej samej wielkości. Dobrze, więc wejdźmy może tutaj. Aha, zamknięte. Hmm. Dobrze, więc zacznijmy może od bram. Otwierają się na przycisk. No. To jest welcome. To są zwierzęta, które pełnią takich jakby... No nie, nie wiem jaką rolę one pełnią, po prostu są tutaj. Jest dużo zwierząt też, też wypuszczanych na zewnątrz. Są yy, mieszczanie, znaczy ludzie mieszkający tutaj, osadnicy. Basenik, gdzie można oglądać foczki. <laughs> Foczki, lol. Po prostu można oglądać panienki kąpiące się tutaj. To jest targ. Ubrania, narzędzia, bronie. <clears throat> To był targ, teraz widzimy park, jest fontanna. Można tutaj przyjść na spacer w Minecrafcie. <laughs> Ławeczki tutaj są. Można popodziwiać. Tu jest tablica ogłoszeń, taka jakby. Można sobie przeczytać, tutaj piszę. No. Yy, to już pokazywałem. A, jeszcze to pokażę. To pełni rolę takiej głównej wieży jakby. Wiem, że to ten motyw już był gdzieś wykorzystany, bo to gdzieś widziałem, ale mi się to spodobało. Tutaj można mieszkać. Hmm. No, więc tutaj wygląda to tak. Jest to jedynie dla ozdoby. Góra jest zrobiona z obsydianu i lapisu. To wygląda tak. <clears throat> Dobra, teraz zejdźmy może do podziemi, które wyglądają w taki sposób. Yy, mają one taką rolę pełnić jakby więzień.
Tutaj są opuszczone jeszcze, tam były łóżka i toalety. A tutaj ich akurat nie ma, to jest specjalnie zrobione. Czekajcie, włączę mapki. No i to jest mój serwer, więc nie wiem jak... Aha, i Aspyr, jeśli byś to oglądał, to yy, napisz mi na P W, albo nie wiem, bo to jest mapka z mojego serwera, jest, tu znajduje się spawn i różne budowle też innych graczy, więc nie chciałbym tego podawać tak pod filmem. No. Dobra, więc to by było chyba na tyle. Znów mi zombiak gania moich mieszkańców. Tak wygląda to z góry. Mopki się tam włączyły. A czy zwierzęta, przepraszam. Tak wygląda to z góry, więc... Cześć!